Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę. Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas. Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów. Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Mam ważną wiadomość dla magów wody.
W takim razie powinieneś zgłosić się do Saturasa, to najwyższy z magów wody. Jak go znam, siedzi teraz nad jakąś magiczną księgą albo czymś w tym stylu. Ale niezależnie od tego, jak ważne są wieści, które przynosisz, strażnicy z górnego poziomu nie pozwolą ci się z nim zobaczyć.
A nie mógłbyś się za mną wstawić?
Ja nie, ale Kronos, strażnik rudy, może udzielić ci pozwolenia na spotkanie z Saturasem.
Gdzie znajdę tego strażnika rudy?
Kronos przebywa zwykle obok kraty broniącej dostępu do kopca rudy. Ale to nieco arogancki człowiek. Będziesz musiał go jakoś przekonać, że twoja wiadomość jest naprawdę ważna.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Co mogę dla ciebie zrobić?
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem? To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale... Gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Powtórzysz tę informację samemu Saturasowi. On zdecyduje, co nam wypada czynić.
Gdzie znajdę Saturasa?
Wejdź na wyższy poziom. Powiedz strażnikom, że pozwoliłem ci przejść. Hasło brzmi Tetriandoch. Saturasa znajdziesz przy wielkim pentagramie. W zasadzie się stamtąd nie rusza. Cały czas obmyśla sposób na wysadzenie kopca rudy. Stać! Nikt nie przejdzie bez podania hasła.
Hasło brzmi Tetriandoch.
Zgadza się. Możesz przejść.
Mam ważne wieści z obozu bractwa. Y'Berion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania śniącego.
Y'Berion martwy? To złe wieści. Bardzo złe. Kto teraz przewodzi bractwu? Czyżby ten zbyt ambitny, jadowity wąż Cor Kalom?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa. Zabrał ze sobą kilku strażników świątynnych. Nikt nie wie, dokąd się udali.
Jak to możliwe? Był najważniejszym członkiem bractwa zaraz po Y'Berionie.
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że droga, którą podążali, była błędna. Ich rzekomy Bóg okazał się niszczycielskim demonem. Pod wpływem śniącego jeden z guru próbował mnie zgładzić, mimo iż kilka chwil wcześniej ocaliłem jego życie. Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwej natury śniącego. Właśnie dlatego opuścił obóz na bagnie.
Rozumiem. Cóż, przynajmniej tutaj mamy trochę szczęścia. Kor Angar to dobry człowiek, twardy, ale uczciwy. Jeśli ktoś może zapobiec całkowitemu rozpadowi bractwa po tej katastrofie, to właśnie on.
Mam ten almanach. Y'Berion wykorzystał go do naładowania kamienia ogniskującego.
Świetnie. Wiedza zawarta w tej księdze pozwoli nam naładować pięć pierwotnych kamieni ogniskujących. Wezmę ten almanach.
Mam tu ten kamień ogniskujący.
Trzymasz w ręku klucz, który może nas wyzwolić z kajdan niewolnictwa. To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej bariery. A my z pomocą tej samej siły ogniskującej zniszczymy wielką magiczną barierę.
Ale czy do tego nie będzie potrzeba potężnego źródła magicznej energii?
To prawda. Dlatego przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę, zamiast wymieniać ją na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek rudy zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Mamy nadzieję, że wyzwalając jednocześnie cały potencjał zgromadzonego przez nas kopca, będziemy w stanie zniszczyć barierę. Eksplozja energii magicznej może zniszczyć wyłącznie twory utworzone lub zmodyfikowane przy użyciu magii. Nie istnieje żadne zagrożenie dla istot ludzkich.
Proszę, oto kamień ogniskujący. Mam nadzieję, że wasze plany związane z detonacją kopca powiodą się. Co teraz zrobicie z tym kamieniem i almanachem?
Nic. Najpierw musimy odnaleźć pozostałe cztery kamienie ogniskujące. Niestety nie trafiliśmy jeszcze na ślad żadnego z kamieni.
Mógłbym spróbować odnaleźć brakujące kamienie. Koniec końców, mnie też zależy na wydostaniu się z tej kolonii.
Muszę cię ostrzec. Te poszukiwania mogą się okazać równie trudne, co i niebezpieczne. Konflikt ze starym obozem zaostrza się z dnia na dzień. Nie mogę ci nawet przydzielić eskorty najemników. Będziesz zdany wyłącznie na siebie.
Cóż, to mi nie pierwszyzna. Jakoś sobie poradzę.
Twoja pewność siebie dobrze o tobie świadczy, ale przyda ci się kilka przedmiotów. Weź tę mapę. Jest dość stara, ale zaznaczono na niej oryginalne rozmieszczenie kamieni ogniskujących w chwili tworzenia bariery. Ten zwój magiczny pozwoli ci błyskawicznie przenieść się do naszego obozu. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie powiadomił mnie o twoich niezwykłych czynach. Jestem pod wrażeniem.
Robię, co mogę.
Ach, zawsze skromny, co?
Co tu robisz?
Niedaleko stąd leży starożytny kamienny krąg. W jego centrum znajduje się wejście do podziemnej komory. W tym grobowcu znajduje się przedmiot, który chciałbym zdobyć.
Szukam kamienia ogniskującego.
Wygląda na to, że obydwaj szukamy czegoś w tym samym miejscu.
Tylko mi nie mów, że ty też szukasz tego kamienia.
Nie, nie interesuje mnie kamień ogniskujący. Szukam pewnego talizmanu orków.
Zatem powinniśmy wspólnie przeszukać ten grobowiec. Ty znajdziesz swój talizman, a ja mój kamień ogniskujący.
W porządku, ale jest pewien mały problem. Strażnik podziemnej krypty. Ten ożywieniec zdaje się być niezwykle odporny na działanie zwykłego oręża.
Niech zgadnę, pewnie masz jakiś plan, jak go pokonać.
Hmm, no cóż, mam pewien plan, ale nie jestem w stanie sam go wykonać. Mam przy sobie magiczny zwój z niezwykle potężnym zaklęciem. To zaklęcie natychmiast niszczy wszystkich ożywieńców znajdujących się w okolicy. Obawiam się, że nasz przeklęty strażnik nie jest już sam. Pewnego razu zszedłem na dół i mało brakowało, a postradałbym życie. Jeden człowiek nie sprosta wszystkim przeciwnikom.
Daj mi ten magiczny zwój i razem zajmiemy się tymi ożywieńcami.
Ha, miałem nadzieję, że to powiesz. Niestety mam tylko jeden zwój. Wykorzystaj go przeciw strażnikowi. Pozostałe ożywieńce można zabić zwykłym orężem.
Którędy do tego kamiennego kręgu?
Ty przodem, ja za tobą.
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman. Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapominam o ludziach, którzy mi pomogli.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak?
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł.
Znalazłem dokument.
Dobra robota!
Jak mam dosięgnąć tego kamienia?
Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Mistrz Y'Berion zwykł mawiać: uczeń próbuje przesuwać przedmioty rękami i nogami. Mistrz porusza je siłą swego ducha. Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.